Dobry wieczór. Cieszę się, że jesteście, że tyle Was tutaj naprzychodziło. A to znaczy, że jednak warto przerabiać sobie trudniejsze pytania z bazy egzaminacyjnej. A dzisiaj właśnie będzie taki trudniejszy test składający się właśnie z trudniejszych pytań. Pytania w testach na prawo jazdy, w ogóle na egzaminach teoretycznych na prawo jazdy są dobierane w trybie losowym, a to oznacza, że ten los może nam wylosować takie trudniejsze pytania, takie jak dzisiaj. Każdy poniedziałek o godzinie 20. Jestem, Kamila, jestem. Każdy poniedziałek o godzinie 20 rozwiązujemy sobie taki trudniejszy test na prawo jazdy. TikTok z nami jest, tylko będzie podsłuchiwał, bo niestety nie będzie widział tych trudnych pytań. Jakby co, to jest live na moim kanale Grzegorz Wójcik, twój instruktor nauki jazdy na YouTubie. Grzegorz Wójcik wystarczy wpisać, tam wam wyskoczy mój kanał i tam jest live i tam będzie, zobaczycie, będzie też fajne to prawo jazdy. I będę wam tłumaczył właśnie, po pierwsze będę wam tłumaczył te trudne pytania z bazy egzaminacyjnej, po drugie to wy będziecie odpowiadali na czacie na te pytania trudniejsze, a to oznacza, że odpowiedzialność będzie zbiorowa, więc jeżeli oblejemy, to oczywiście nie będzie to moja wina, to będzie wasza wina, boście źle odpowiedzieli. Nie, oczywiście żartuję, tak nie będzie. Będę wam tłumaczył te pytania i będę się starał przynajmniej właściwe odpowiedzi zaznaczyć. Prawda jest niestety taka, że ta baza egzaminacyjna z jednej strony jest prosta. Serio, ona jest dość prosta. Ale z drugiej strony mamy jednak niektóre pytania takie odrobinę trudniejsze w tej bazie egzaminacyjnej. No i niestety dlatego tą całą bazę egzaminacyjną trzeba poznać. I żeby poznać całą bazę egzaminacyjną, to nie wystarczy robić testów na prawo jazdy. Trzeba niestety poznać całą bazę egzaminacyjną trybem nauki działami. Pokażę Wam, jak to się robi. Wejdziemy sobie tutaj na stronę Zdamyto. Jeżeli wejdziemy sobie w tryb nauka B czy nauka A, wszystko jedno, jaką bazę egzaminacyjną wybierzecie, czy na kategorię A, czy na kategorię B. Mamy tutaj trzy działy tak naprawdę. Ten trzeci odrzucamy, bo to są pytania, których nie ma na egzaminie, ale mogą być na egzaminie w dziale trzecim. Na egzaminie macie część podstawową i część specjalistyczną. Macie tutaj tyle działów, ile jest pytań w bazie egzaminacyjnej i wszystkie te pytania po kolei trzeba przerobić. To jest jedyna opcja do poznania całej bazy egzaminacyjnej. Mało tego, macie przycisk łatwe, średnie, trudne. Szybciutko odpowiem na to pytanie. Tak, zbliżam się, klikam na uzasadnienie. I co ważne, tutaj na Zdamyto, bo przerabiamy bazę Zdamyto. Macie pod każdym pytaniem po kliknięciu na przycisk uzasadnienie, macie wszystko pięknie wytłumaczone, a pod spodem jeszcze na dole macie taką grafikę pomocniczą, która Wam umożliwia zrozumienie skrzyżowań. Kapitalna sprawa, jeżeli chodzi szczególnie o skrzyżowania.
więc korzystajcie z tego przycisku uzasadnienie do odpowiedzi. Ale, tak jak powiedziałem, jedyną opcją na poznanie całej bazy egzaminacyjnej jest tryb nauki działami. Nie robiąc testy na prawo jazdy, nie ma żadnych szans na poznanie całej bazy egzaminacyjnej. No sorry, taka jest prawda. Grzegorz Wójcik, instruktor nauki jazdy z Zamościa. Oprócz tego, że uczę w nauce jazdy, to jeszcze prowadzę z Wami takie, dla Was prowadzę takie webinary w pakiecie platynowym na Zdamyto, gdzie tłumaczę trudne pytania z bazy egzaminacyjnej, a czasami nawet różnych gości zapraszam. Będzie pani Basia Motorniczy, która tłumaczy nam zasady pierwszeństwa tramwajów. Będzie pan egzaminator już niedługo, chyba za tydzień. Nie, w tym tygodniu będzie pan egzaminator w czwartek. Więc są ciekawi goście. Nawet pani psycholog będzie, która pomaga Wam zwalczyć stres egzaminacyjny. Ale to jest wszystko w pakiecie platynowym, Zdamyto. Dobry wieczór, Roxana, Ewelina, cześć, gratulacje. Dobra, to co, startujemy. <clears throat> Jak coś, to pytajcie na czacie, odpowiadajcie na czacie, ja odpalę test. Dziękuję za serduszka. Ja odpalę test, będę czytał pytanie, będę czytał możliwości odpowiedzi, wy dajecie odpowiedzi na czacie. Ja powiem, jaka jest właściwa odpowiedź od razu, a potem zobaczymy, jak nam to wyszło. Dzięki panu zdałem dziś egzamin teoretyczny państwowy. Piotrek, gratulujemy Piotrkowi wszyscy. Gratulacje, Piotrek. Trzymam kciuki na egzaminie praktycznym. Dasz radę, stary. Widzisz, wcale to nie było takie trudne. Dobra, <clears throat> jedziemy. To. Czy w tej sytuacji znajdujesz się na drodze z pierwszeństwem? Czy w tej sytuacji znajdujesz się na drodze z pierwszeństwem? Zobaczcie, że ja najpierw czytam treść pytania, potem dopiero klikam przycisk start. I tak macie robić na egzaminach. Najpierw czytamy treść pytania, na to jest 20 sekund, później dajemy przycisk start, żeby odpalić film albo zdjęcie. Czy teraz jestem na drodze z pierwszeństwem? Oczywiście, że tak, jestem na drodze z pierwszeństwem. Ewelina, Adrian, Cichy, o Cichy, cześć, Dawid, Ariel, Kamila, bardzo dobrze. Następne pytanie. Czy w widocznej sytuacji masz obowiązek zjechania na sąsiedni pas ruchu znajdujący się po prawej stronie? Czy teraz mam obowiązek zjechania do prawego pasa ruchu? Tak czy nie? Klikam start. No w tej sytuacji mam powierzchnię wyłączoną, więc nie mogę tego zrobić, więc w tej sytuacji, jakiej teraz jestem, to oczywiście, że nie, bo jeszcze mogę jechać tym pasem, na którym jadę. Adrian mówi dobrze, Barbara mówi dobrze. Jutro egzamin na 18. Mam zdane wszystkie, dostanę tymczasowe. Mam zdane wszystkie, nie rozumiem. Czy w tej sytuacji wjeżdżając do tunelu musisz utrzymywać odstęp od poprzedzającego pojazdu nie mniejszy niż 100 metrów, tak czy nie?
Czy wjeżdżając do tunelu muszę utrzymać odstęp od poprzedzającego pojazdu nie mniejszy niż 100 metrów? Tak czy nie? Tak czy nie? 100 metrów to jest dużo. Więc oczywiście, że nie. Dajcie spokój. 100 metrów w tunelu to jest strasznie dużo. Nie cichy, dobrze. Roxana, nie. Skuczi, nie. A, wrobiłem was w jedno pytanie. Czy w tej sytuacji wolno ci kontynuować jazdę zajmowanym pasem, jeżeli dwa po prawej są wolne? Zobaczcie, czy w tej sytuacji mogę kontynuować jazdę zajmowanym pasem, jeżeli dwa sąsiednie są wolne. Tak czy nie? <clears throat> Oczywiście, że tak, bo dwa pasy skrajne prawe prowadzą w prawo, a ja nie chcę jechać w prawo, chcę jechać prosto, więc wcale nie muszę tego pasa ruchu zmieniać. Mogę kontynuować jazdę tym pasem ruchu. Daria, Roxana, Sebastian, bardzo dobrze. Czy ten sygnał oznacza bezkolizyjny skręt w lewo? Czy ten sygnał oznacza bezkolizyjny skręt w lewo? Przy okazji Kamila jest wspierającą kanał, dlatego ma na zielono. Można wspierać mój kanał, będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie wspierali mój kanał. Parę osób też wspiera mój kanał. O, Dawid wspiera mój kanał. Bezkolizyjny skręt. Tak, ale coś tu się porobiło. Nie wiem dlaczego, ale mi tutaj zablokowało. Dobra, następne pytanie. Zamierzam skręcić w prawo. Czy masz pierwszeństwo przed pojazdami jadącymi drogą poprzeczną? Czy wy wszystko widzicie? Czy ja tylko tutaj czegoś nie zauważyłem? O, jest tutaj, dobra. Czy zamierzam skręcić w prawo? Czy mam pierwszeństwo przed pojazdami jadącymi drogą poprzeczną? Tak czy nie? Tak czy nie? Oczywiście, że nie mam pierwszeństwa. Dobry wieczór, Agnieszka, dlatego że włączam się do ruchu, w związku z tym muszę wszystkim innym pierwszeństwa ustąpić. Następne pytanie. Szybko nam leci coś. Czy w przedstawionej sytuacji, zamierzając skręcić w lewo, masz pierwszeństwo przed pieszym? Czy w przedstawionej sytuacji, zamierzając skręcić w lewo, masz pierwszeństwo przed pieszym? Pytanie troszeczkę podchwytliwe jest, bo ten pieszy nie ma przejścia. Ale to niczego nie zmienia, dlatego że jeżeli ja skręcam w jezdnię drogi poprzecznej i tam przechodzi pieszy, to traktuję go tak, jak byłby na przejściu dla pieszych. Dziękuję, Krystian, piątka, dziękuję Ci bardzo. Znowu mam małą kawę. Ostatnio miałam kawę do niedzieli za Wasze podziękowania. Masz pierwszeństwo? Nie mam pierwszeństwa. Ach, nie zdążyłem odpowiedzieć, dajcie spokój. Tam nie mam, tam jest nie. Czy w tej sytuacji, skręcając w lewo, masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdom jadącym z przeciwka na wprost?
Czy w tej sytuacji, skręcając w lewo, masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdom jadącym z przeciwka na wprost? Tak, mam obowiązek, dlatego że to jest sytuacja równorzędna z tymi pojazdami nadjeżdżającymi z naprzeciwka. W związku z tym, no, jak ja skręcam w lewo, to puszczam tych, którzy jadą prosto i skręcają w prawo. Czy w tej sytuacji masz obowiązek umożliwić pasażerom opuszczenie tramwaju, który zatrzymał się na przystanku? Tak czy nie? Oczywiście, że tak, dlatego że przystanek nie jest wyposażony w wyspę dla pasażerów. Jeżeli na przystanek wjeżdża tramwaj, zatrzymuje się, światła stop tramwaju tutaj się zapalają, muszę się zatrzymać w takim miejscu i tak długo, żeby ci piesi mogli dojść do chodnika, a pasażerowie, żeby mogli wejść do tramwaju. Czy w tym miejscu obowiązuje zakaz zatrzymania pojazdów? Jakie to jest miejsce? Mi to wygląda na tunel, więc w tym miejscu obowiązuje zakaz zatrzymania pojazdów. Oczywiście, że tak. Jakby co, TikToka zapraszam, kanał na YouTubie, Grzegorz Wójcik, tam jest live, gdzie rozwiązuję trudny test na prawo jazdy. Czy w tej sytuacji kierujący pojazdem poruszającym się prawym pasem ruchu jest obowiązany umożliwić Tobie zmianę pasa ruchu? Czy w tej sytuacji? Po pierwsze, widzimy tutaj warunki znacznego zmniejszenia prędkości. Korek jest. Po drugie, ja już, o, Mercedesem jadę. Ja już tutaj dalej nie mogę jechać tym pasem ruchu, więc oczywiście, że tak, bo tutaj działa jazda na suwak. Dawid mówi tak, Kamila mówi tak. Czy w tej sytuacji masz prawo przekroczyć dopuszczalną prędkość, by jak najszybciej zakończyć manewr wyprzedzania? Czy w tej sytuacji, w żadnej sytuacji nie mogę przekroczyć prędkości, żeby jak najszybciej zakończyć manewr wyprzedzania? Więc tutaj dajemy od razu nie. Cichy mówi dobrze, Dawid mówi dobrze, Kamila mówi dobrze, Roxana mówi dobrze, Ania Nyk, jest Ania, cześć Ania, Barbara mówi dobrze. Krystian dycha, jutro na 13 jazdę. O, proszę bardzo. <laughs> To już mam kawę do poniedziałek, wtorek, środę. Do środy mam kawę już. Ostatnio miałem do niedzieli. Czy masz prawo cofać pojazdem na moście przy zachowaniu szczególnej ostrożności? Czy mam prawo cofać nad moście z zachowaniem szczególnej ostrożności? Dajcie spokój. Oczywiście, że nie. Krystian, trzymam kciuki na jeździe jutro. Czy wykonując ten manewr użyjesz lewego kierunkowskazu? No i to jest pytanie, no takie nie bardzo.
Czy tutaj użyję kierunkowskazu, wykonując ten manewr? Nie wiem, jaki manewr wykonuję, więc daję tutaj, że nie. Oczywiście Cichy mówi, że nie, Cichy ma rację. Nie muszę tutaj lewego kierunkowskazu używać. Dobra. Następne. Czy w tej sytuacji, wjeżdżając na jezdnię, należy zachować szczególną ostrożność? Co ja tutaj robię, wjeżdżając na jezdnię? Włączam się do ruchu, czyli wyjeżdżam z pobocza, więc jeżeli włączam się do ruchu, to zachowuję szczególną ostrożność. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszym? Co my tutaj mamy? Mamy jedno przejście dla pieszych, przystanek autobusowy, drugie przejście dla pieszych. Piesi są już na przejściu dla pieszych, więc tak, muszę im pierwszeństwa ustąpić. Zdałam teorię i praktykę. Pan Grzesio działa cudo, ale to już... <laughs> Madzia, kochana, dziękuję, że jesteś. <laughs> Gratulacje. Magda, masz jeździć ile się da. Silnik ma nie stygnąć. Czy skręcając w drogę poprzeczną musisz ustąpić pierwszeństwa? Czekajcie. Musisz ustąpić pierwszeństwa rowerzyście jadącemu na wprost po pasie ruchu dla rowerów. Tak czy nie? Czy ja skręcając w drogę poprzeczną muszę ustąpić pierwszeństwa rowerzyście jadącemu na wprost po pasie ruchu dla rowerów? Oczywiście, że tak. Muszę to zrobić. Jeździ Magda. <laughs> Adrian klika w ekran. Nie, to nie działa tak, Adrian. <laughs> Adrian się nauczył klikać w ekran. Czy w tej sytuacji, kiedy zapory kolejowe są podniesione, masz obowiązek upewnienia się, czy nie zbliża się pociąg, jeżeli zapory są podniesione? Oczywiście, że tak. Muszę się upewnić, czy nie nadjeżdża pojazd szynowy, niezależnie od tego, czy są światła, czy nie ma świateł, czy zapory podniesione, czy jest znak stop. Zawsze upewniamy się o możliwości wjechania na torowisko. Koniec, kropka. Karolina zdała dzisiaj egzamin wewnętrzny praktyczny. Gratulacje, Karolina. Następne pytanie. Czy jako uczestnik wypadku drogowego, w którym są ranni, masz obowiązek pozostawić pojazd na miejscu zdarzenia? To jest bardzo ważne, że wspominają tutaj, że są tutaj ranni. Czy mam obowiązek pozostawić pojazd w miejscu zdarzenia? Jeżeli są ranni, są poszkodowani, zostawiamy pojazd w miejscu zdarzenia. Na jedno pytanie nie zdążyłem udzielić odpowiedzi. Następne <laughs> pytanie, więc maksa już dzisiaj już nie będziemy mieli, to już pewne jest. Czy zamierzając kierować pojazdem po zażyciu leków powinieneś... Adrian, dzięki, mam drugą kawę, trzecią kawę mam, przepraszam. Dziękuję. Dawid, czwartą kawę mam, dziękuję bardzo.
Czy po zażyciu leków muszę upewnić się, że nie mają one negatywnego wpływu na Twój stan psychofizyczny? Słuchajcie, nawet leki dostępne bez recepty na przeziębienie mają wpływ na stan psychofizyczny. Więc czy muszę się upewnić? Oczywiście, że się muszę upewnić. Koniec, kropka. Dziękuję, Dawid i Adrian. <laughs> Czy jesteś... Ile mam kaw? 4? Wtorek, środa, czwartek, piątek. O, do piątku mam kawy już. Jaka jest dopuszczalna prędkość samochodu osobowego z przyczepą na tak oznakowanej drodze? Samochód z przyczepą. Jaka tu będzie prędkość? 70, 50. Kamila, dziękuję. Do soboty mam kawę już. Kapitalnie, dziękuję. 50. Zaraz znowu opuszczę jedno pytanie, bo się z wami zagadam. Jeszcze zwłaszcza z wami zagadam i coś, jakieś pytanie zostawię. <laughs> Do soboty, tak jest. Dziękuję, Kamila. Następne. Jaką funkcję w pojeździe spełnia system przeciwblokujący ABS? Skraca drogę hamowania w każdych warunkach, zapobiega zerwaniu przyczepności opon podczas przyspieszania, umożliwia zachowanie kontroli nad pojazdem podczas gwałtownego hamowania. Odpowiedź C jest właściwa. Cichy na kawę z mlekiem. Jest, dziękuję Ci bardzo, Cichy. Mam kawę do niedzieli, słuchajcie. Znowu postawiliście mi kawy aż do niedzieli. Dziękuję Wam bardzo. Skraca drogę hamowania w każdych warunkach. Nie w każdych warunkach ABS skraca drogę hamowania. Czasami można wydłużyć drogę hamowania i na pewno nie zapobiega zerwaniu przyczepności opon podczas przyspieszania, bo to jest kompletnie inna bajka, kompletnie inny system. Od czego w szczególności zależy bezpieczny... O kurczę, to już mam jeszcze więcej kaw. Krystian, dziękuję bardzo. Od czego w szczególności zależy bezpieczny odstęp, który powinieneś zachować w tej sytuacji? Od prędkości, z jaką jedziesz, od mocy silnika w pojeździe, od szerokości jezdni. Oczywiście od prędkości, z jaką jedziemy. Im szybciej jedziemy, tym mamy większy odstęp. Krystian, mam kawę już do następnego poniedziałku, na równy tydzień, albo tydzień plus jeden dzień mam już kawy. Dziękuję, Krystian. Od prędkości, z jaką jedziemy. <clears throat> A jakie zachowanie zwiększa ryzyko wpadnięcia w poślizg na oblodzonej nawierzchni jezdni? Jazda na trzecim biegu, nagłe zwiększenie prędkości, zmiana biegu na niższy. Jakie zachowanie zwiększa ryzyko? No, nagłe zwiększenie prędkości. No ale gdyby tak naprawdę, jakby tak byśmy tak pomyśleli sobie, gdybyśmy dali bieg na niższy i puścili gwałtownie sprzęgło, to też byśmy mieli ryzyko wpadnięcia w poślizg. Ale ustalmy, ok, dobra, B, odpowiedź jest właściwa. Następne.
Nie mam swojego podglądu tutaj, nie wiem dlaczego, co tu się porobiło, no ale dobra, niech będzie. Który z wymienionych czynników może ograniczyć pole widzenia kierującego samochodem osobowym podczas jazdy nocą? Zmniejszona prędkość. Zmniejszona prędkość, zmniejszona prędkość zwiększa pole widzenia, więc to odpada. Uszkodzony ABS, niewłaściwie ustawione światła. No oczywiście, Krystian, że C, dajcie spokój. Jak jedziemy w nocy, mamy źle ustawione światła, świecą nam jakoś nie wiadomo jak, więc nie widzimy tego, co się dzieje przed nami, dlatego będzie odpowiedź C. Następne pytanie. W jaki sposób, o czterokołowce, w jaki sposób będziesz przeciwdziałać sile odśrodkowej podczas skręcania czterokołowcem w lewo? Czterokołowiec skręcamy w lewo. Jak przeciwdziałamy sile odśrodkowej? Górną część ciała odchylę w prawo, zaprę się prawą stopą płytą podnóżka, co będzie odwrotnym działaniem. Będę utrzymywał ciało w osi wzdłużnej pojazdu, więc A to już odpada. Jeżeli skręcam w lewo, to siła odśrodkowa wyrzuca mnie w prawo, więc prawą stopą się mocno zaprę o płytę podnóżka. I odpowiedź jest B właściwa. Gdy się odchylę w prawo, to siła odśrodkowa i tak, i tak wyrzuca mnie w prawo i wówczas to będzie jeszcze gorzej. Za które naruszenie przepisów ruchu drogowego policjant zatrzyma prawo jazdy? Za wyprzedzanie przed przejściem dla pieszych, gdzie ruch jest kierowany, można na takim przejściu dla pieszych. Za przewożenie osób w liczbie przekraczającej o 2 liczbę miejsc określoną w pozwoleniu czasowym samochodu osobowego. Za wymijanie na przejeździe kolejowym. No właśnie, B Daria mówi i Daria ma rację, za przewożenie więcej osób. Jakieś <clears throat> długie pytanie jest, to Kamila dobrze mówi, zadaj pytanie na grupie facebookowej Prawo jazdy, zdajemy egzamin. Tam jest łatwiej odpowiedzieć, bo ja tutaj mam bardzo ograniczony czas na czytanie tego, co tam piszecie, bo jednak czas mnie goni w tym teście, więc nie zawsze mogę na wszystko odpowiedzieć. Następne pytanie, w jaki sposób powinien być umieszczony ładunek w samochodzie osobowym? Może nieznacznie zasłaniać tablice rejestracyjne, może zasłaniać tylne światło przeciwmgłowe, nie może ograniczać widoczności drogi. Oczywiście odpowiedź C jest właściwa. Czyli co? Przewozimy choinki swoim samochodem. Choinki nam tam z tyłu nie mogą zasłaniać tablice rejestracyjne, tak wystają nam z bagażnika. Nie mogą nam zasłaniać światła jakiegokolwiek. No i oczywiście choinka tam naprzód na szybę nie może być tak narzucona, żeby nam ograniczała widoczność drogi. Więc odpowiedź C jest właściwa. Trochę nie na miejscu jest to tłumaczenie, bo Boże Narodzenie już było dawno, no ale takie choinki przyszły do głowy.
Co powinien zrobić właściciel pojazdu samochodowego w przypadku utraty tablicy rejestracyjnej? Jeździć bez tablicy. No ja Wam dam bez tablicy. Niezwłocznie zaopatrzyć pojazd w inną, dowolną tablicę rejestracyjną. Odpada absolutnie. Wystąpić z wnioskiem o wydanie zalegalizowanego wtórnika tablicy rejestracyjnej. Odpowiedź C jest właściwa. Krystian mówi dobrze, Dawid, Daria, Roxana, Agnieszka, Kamila, Ania i Krystian mówi dobrze jeszcze raz. W której sytuacji niebezpiecznej na drodze najlepiej sprawdzi się pojazd wyposażony w tak zwany ESP, czyli układ stabilizacji toru jazdy? Już mamy odpowiedź w samym pytaniu. Układ stabilizacji toru jazdy. W sytuacji pokonywania ostrego zakrętu i trudności z utrzymaniem oczekiwanego toru jazdy, w sytuacji konieczności nagłego przyspieszania na drodze gruntowej, a może w sytuacji konieczności utrzymania stałej prędkości. Jaka będzie właściwa odpowiedź? Która będzie właściwa? No, odpowiedź A będzie właściwa. Cichy mówi dobrze, Amanda nie, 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 Daria mówi dobrze, Adrian mówi dobrze, Kamila, Krystian, Roxana, Agnieszka, Ania. Dobrze, odpowiedź A jest właściwa. Kto podlega odpowiedzialności karnej w przypadku nieudzielenia pomocy poszkodowanego w wypadku drogowym z bezpośrednim zagrożeniu utraty zdrowia i życia? Każda osoba, która mogła udzielić pomocy bez narażenia siebie lub innej osoby na niebezpieczeństwo utraty życia lub ciężkiego uszczerbku zdrowia. Tylko lekarz, a może tylko uczestnik wypadku drogowego. A to jest właściwa odpowiedź. Kto powiedział A? Roxana powiedziała A, Kamila A, Agnieszka A i dobrze powiedziałyście. Następne. Który sposób uciskania klatki piersiowej jest właściwy, gdy wykonujesz masaż serca osoby dorosłej? Uciskanie dwoma rękami ułożonymi pośrodku klatki piersiowej, uciskanie jedną ręką ułożoną tuż poniżej mostka, a może uciskanie dwoma palcami ułożonymi na klatce piersiowej nad sercem. Powodzenia w uciskaniu u dorosłego dwoma palcami. Więc uciskanie dwoma rękami pośrodku klatki piersiowej. Roxana, Dawid, Kamila, Daria, Krystian, Monika, wszyscy mówią dobrze. I teraz uwaga, to było ostatnie pytanie, ciekawe, ile razy się pomyliłem. 71 punktów, pominiętych jest jedno, więc to pytanie, na które nie zdążyłem dać odpowiedzi, jest pominięte. Zobacz odpowiedzi i tutaj właśnie oto jest to pytanie, gdzie nie udzieliłem odpowiedzi. Tutaj chodzi o to, że pieszy, ja skręcam na skrzyżowaniu w drogę poprzeczną i przez jezdnię drogi poprzecznej przechodzi pieszy.
Po pierwsze, tam jest przejście dla pieszych, więc muszę mu pierwszeństwo ustąpić, jeżeli ja skręcam na tym skrzyżowaniu. Ale po drugie, nawet gdyby tam nie było przejścia dla pieszych, ten pieszy i tak miałby tam pierwszeństwo, bo jest przepis, który mówi, że jeżeli ja skręcam na skrzyżowaniu, to muszę ustąpić pierwszeństwa pieszemu, który przechodzi przez jezdnię drogi, na którą ja wjeżdżam. Czyli jak ja skręcam w lewo czy w prawo, tam przechodzi pieszy, to ma tam pierwszeństwo. On wcale nie musi być na przejściu dla pieszych. Ale tutaj właściwa odpowiedź była tak i zachęcam wszystkich do tego, żeby korzystali z tych grafik pomocniczych. Na Zdamy to macie te grafiki pomocnicze, które Wam bardzo ułatwiają zrozumienie tych różnych skrzyżowań. A pod spodem jeszcze gdzieś powinna być, a tutaj akurat nie ma tego, ale jeszcze gdzieś tam jest w wyjaśnieniach do odpowiedzi pod spodem podpięta grupa facebookowa Prawo jazdy zdajemy egzamin, ale to jest w trybie nauki dziełami, gdzie można kliknąć i przenieść się do grupy facebookowej. I tam każde pytanie można zadać. Ja też na tej grupie jestem, jest tam wielu instruktorów nauki jazdy. Pytania są może jakieś? Są jakieś pytania? Czy nie ma pytań? Gratuluję zaliczonego egzaminu, ale się bardzo cieszę, że wrobiłem Was kilka razy. No i dobrze, jeżeli Was wrobiłem teraz, to już się sami nie wrobicie na egzaminie państwowym na prawo jazdy. Kochani, widzimy się zawsze w każdy poniedziałek o godzinie 20 na moim kanale na YouTubie. Niezależnie od tego, zawsze poniedziałek, wtorek i środa na Zdamyto.com jest taki pakiet platynowy i w tym pakiecie platynowym o godzinie 19 są webinary ze mną. Czwartki i piątki to są webinary z różnymi gośćmi, których zaproszę, ale zawsze ze mną jest poniedziałek, wtorek i środa. Zdamy to, Zdamyto.com, pakiet platynowy, zapraszam. A jeżeli ktoś nie ma pakietu platynowego na Zdamy to, to zapraszam na live w każdy poniedziałek o godzinie 20 na YouTubie. Będą trudne testy na prawo jazdy i za tydzień rozwiążemy sobie już kolejny trudny test. Do zobaczenia.